Cześć wszystkim, chciałbym Was dzisiaj zaprosić do odcinka, w którym będziemy przesadzać moje sadzoneczki przeróżne, e, po prostu je, wiese, wio, jesen, jesienne, wiosenne dosadzanie będzie. W filmiku będziemy przesadzać, dosadzać w sumie, no bo one są, patrzcie, jak ładnie ukorzenione. Filodendrony, bo mam kilka sadzonek, e, filodendrony Paraiso variegata, Paraiso Verde, co ja mówię? Paraiso Verde i Epipremnum e, Cebu Blue variegata. O, teraz pasuje. Więc e, zaproszę Was do odcinka, będziemy je przesadzać do doniczek. Zacznijmy chyba od tych filodendronów, tak myślę. Biorę kubeł. Jestem ciekaw, czy będziecie w ogóle to widzieć. Może o tak posunę i najwyżej mojej twarzy nie będzie przez chwilę. Mm. Przesadzam do takiego miksu. Jest to w sumie głównie, głównie pumeks i jakieś tam pojedyncze keramzyty, głównie jakieś mieszanki podłoża. Przesadzam. Czy coś chciałem powiedzieć? Tak, przyszła wiosna. Zobaczcie, jak razi bardzo mocno, dlatego mam trochę zasłonięte. Warto przesadzać rośliny, żeby one odżyły na tą, na tą wiosnę. Jakiś zgniłek, fu. Warto przesadzać rośliny, żeby one odżyły trochę na, na, na wiosnę, poczuły tego, tej świeżości nowego sezonu. Yy, warto też ciąć rośliny, jestem zwolennikiem cięcia i je zagęszczać. One, one to bardzo lubią, odwdzięczają się. Na przykład jak ja pociąłem w ostatnim, e, przedostatnim odcinku mojego, może wam go pokażę. Pociąłem tego jegomościa, spójrzcie. To zobaczcie, na ile stożków, zobaczcie, na ile stożków wzrostu on poszedł. Widzicie? Jeden, tu, drugi, no tu, trzeci i tu teraz czwarty. I piąty przy nasadzie. Raz, dwa, szósty. Jeszcze piąty i szósty przy nasadzie, widzicie? Tu. Więc bardzo warto ciąć rośliny. One się fajnie odwdzięczą. No i właśnie tak jak w tym wypadku. Także bardzo warto ciąć rośliny. One się mogą właśnie odwdzięczyć, tak jak w tym wypadku. Pójść na sześć stożków wzrostu. Oczywiście nie wszystkie mogą się rozwinąć, mogą po prostu być uaktywnione. Ja to posmarowałem pastą cytokininową dodatkowo, dlatego może być też taki efekt. No ale generalnie warto, bo same z siebie też się mogą tak fajnie roz, rozkrzewić. Dobra, bez, bez gadania zaczynamy przesadzanie. Na dno daję podłoże hydroponiczne, jest to około jedna trzecia, jedna czwarta e, doniczki. Zobaczcie, i co miał być pierwsze? Miał być filodendron, więc tak wrzucamy. Tu jest jeden, One jeszcze śmierdzą takim, wiecie, takim ciętym filodendronem. Na pewno znacie ten zapach. Nie jest to najprzyjemniejszy. Tu jest jakaś taka mniej ukorzeniona, ale najdłużej e, ukorzeniająca się sadzoneczka. Ją też wsadzimy, najwyżej umrze. A co? I to wszystkie chyba. Jeszcze jedną mam w usadzaniu, w, do, w dosadzaniu, ale z nią jest taki problem, że ona nie puściła mi stożka wzrostu. Więc no nie, nie wsadzę jej, bo po co? Już mam z Burle Marx taki problem, że też nie wsadziłem jedną, która jest bez... Kurczę, może palik powinienem im dać. Przyszły mi dzisiaj paliki i nie wiem, czy palik, bo może w sumie by się przydał jej. Dobra, nie, bez palika. Robimy tak, jak robimy. Trudno, zasypiemy to teraz. Mm. Jakoś tak chciałbym to fajnie podtrzymać, żeby mi nic nie pouciekało, ale trochę to mam z tym problem. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Czekajcie, zobaczę. Widzicie wręcz idealnie. Ła. Już mnie tak kolana bolą, po prostu potrzebuję jakiegoś takiego biurka, z którego będę mógł na wprost nagrywać, a nie po prostu męczyć się tak jak pierdoła soska. Nie wiem, jak to zrobić. Ten jest ładny i on trochę za nic, no to tak, mniej więcej tak powinno być. I tu, bo chciałbym, żeby one były blisko siebie, żeby potem można było właśnie fajnie podpiąć. Okej, chyba to mamy. Oczywiście jak będę nabierał, nie będę mówić, więc się nie stresujcie. Po prostu nie chcę, żebyście mieli e, przestery, przestery i głośne kopanie w kamieniach. W sumie tak stwierdziłem, że jeszcze może w tym odcinku zobaczymy moje wariegaty. W sensie moje ukorzeniane, które mi umarły. Tak z ciekawości. Czemu by nie? Na razie jest spoko. Dobra, widzę, że tam troszkę zakopałem listka, e, jak on się nazywał, zwiadowcę. Taki, który pierwszy wychodzi, wiecie, taki niezniekształcony, brzydki, mały. E, ale wydaje mi się, że w najgorszym wypadku on zgnije i mam nadzieję, że go enzymy rozłożą. Ale tak, jak to wygląda tu? Oczywiście trzeba pomacać, bo to inaczej nie można. Raz, to jest druga i to jest trzecia. Dobra, to trzeba podsypać, to już widzę. To się nie trzyma najlepiej.
Okej, i wygląda, żeby nie było tu jakichś wielkich przestrzeni między powietrznych między nimi, więc chyba to tak po prostu zostawię. O, tutaj go na razie postawimy, czy na ziemię, bo nie wiem, czy będziecie widzieć. No ale tak niech zostanie. Nie wiem. Szczęśliwi ludzie czasu nie liczą. Dobra, teraz przesadzimy e, epipremnum. To piękne, zobaczcie, to jest akurat od Karoli. Teraz patrzę, czy taki, czy taka doniczka, którą im przygotowałem, im starczy? Czy jedna? Nie wiem, czy nie będą się po prostu za szybko tego przesadzać. Nie no, generalnie te trzy spoko. I ta czwarta... Nie no, starczy, starczy. Najwyżej ją przesadzę. Co to za pro... Co to za problem? Dobra, to robimy tak samo, czyli może wam pokażę geny jeszcze tych fajnych roślinek. To są od Karoli. To na pewno kiedyś widzieliście z hydroponicznej dżungli. Widzieliście ich cięcie. Jak nie, to możecie wejść w filmik. Eee, tu są chyba od mojej przyjaciółki. Też są bardzo ładne. A to, to resztę po prostu mi moje pogniły, więc yy, to są, to są wszystko moje. Uważam, że mam super gen akurat tych epipremnum. Ok, na dno położone. Na same dno damy od tego giganteusa. To jest największy, więc yy, dostanie najwięcej miejsca, teoretycznie. Bo praktycznie to zobaczymy, jak to będzie. Czy wywalczy sobie to miejsce. Tylko tutaj ciężko mi ułożyć, szczerze powiedziawszy. Ten jest taki malutki, to go też musimy dać, żeby miał dostęp do... Ej, ej, zgniłek. Żeby miał dostęp do wilgotnego podłoża, bo na górze będzie najlepiej, e, najszybciej wysy- wysychać. Nie mogę się wysłowić. Okej, one niech się może tak dotykają, nie, to nie wygląda źle. Ten trochę głębiej. Tu jest jakiś maluszek, który już wypuścił ładne liście. Jaki ładny ten liść. Nice. Ale o tak, o pod kątem, żeby on wyrastał z doniczki, a nie w drugą stronę. Dobra, i ten też jest bardzo duży i ten też już rośnie. I go damy, jak ten jest tu, ten damy tu. No to może być tak. Chyba spoko. Chyba spoko. Chyba. Już mi kolana bolą, nie wytrzymuję. I ten sam cykl, czyli zakopywanie. Tu trochę mi korzenie za bardzo wystają, będę musiał to bardziej podkopać. Eee, szczerze nie wiem, czy nie dać większej doniczki. Bo jak to jeszcze jako tako wygląda, to ten nie jest kompletnie podkopany. Albo dam to niżej.
Tą jedną dam troszkę niżej niż tę. Dam tu i troszeczkę podsypię i dopiero wsadzę tamte. O! To będzie do... A może tak na środku ją dać? Tak damy. O, na środku. Teraz damy tą, no bo ona jest najmniej ukorzeniona, no to tak jak już tu wspominałem, musi mieć najwięcej wilgoci. Damy ją w to miejsce. O, super to wygląda. Tak na razie jest spoko i na razie mi się podoba ten pomysł, ten zmieniony pomysł. Mm, tą może damy o tu. Ona aż tak głęboko nie musi być. I tą pojedynczą damy w tę stronę. Wait, wait, wait. Nie wiem, czy wy to widzicie. Oczywiście chciałbym, żebyście to widzieli. Tą da przesuniemy o tu bardziej. I ta wtedy będzie o tak. Dobra, ja to zakopię i wam zaraz pokażę. Zauważyłem ostatnio w ogóle, że jest dużo mniejsza aktywność na kanale niż na początku. E, nie wiem, szczerze powiedziawszy, czym, czym to jest spowodowane. E, zastanawiam się od dłuższego czasu. Możecie mi oczywiście napisać, co byście chcieli oglądać, e, co was ciekawi, czy w sezonie wiosennym, co byście najchętniej obejrzeli, ponieważ e, może ja nie trafiam w wasze gusta, może ja nie wiem, co wy, co wy byście chcieli obejrzeć i może to, co ja nagrywam, nie jest dla was zbytnio e, potrzebne, czy, czy fajne, czy interesujące. Więc e, napiszcie mi proszę, co byście chcieli oglądać, jaki film nagrać, co, co, co wam by się przydało, może jakiś, no nie wiem, no nie, nie mam w ogóle pomysłów teraz, bo szczerze powiedziawszy kończy mi się wena przez to, że no po prostu słabo to wszystko idzie, słabo to, słabo to wygląda. Podkopuję to tak mocniej, żeby one nie traciły tak szybko wody, bo po... Ale mnie kręgosłup boli, nie mogę się wypowiedzieć przez to. Bo poprzednie Epipremnum variegata, w sensie to to samo, tylko je pociąłem, e, zgniło mi przez to, że za szybko wypijało wodę, a ja tego nie na to nie zwracam uwagi. Zobaczcie, to się tak prezentuje. Nie jest najlepiej, ale jak zacznie to rosnąć, to mi się wydaje, że będzie dużo lepiej, bo, no bo ono się po prostu ułoży. Muszę coś troszkę do, do, dorzucić. O, może tak zrobię, przytrzymam to w dole i po, pogniotę. Próbuję to ładnie dopchać. Ja nie lubię tego robić, bo mi zazwyczaj wypadają te rośliny do góry i po prostu to jest syzyfowa praca. Eee, ale staram się jakoś się trzymać. No tylko to dużo nie pomaga, nie? O nie, dajcie mi wszystko. Nie jest idealnie, ale nie jest źle. Jest okej, bym powiedział. Tu jest spoko, dobra. Mi się wydaje, że to jest spoko. Ma, dostanie taką fajną czarną doniczkę. Kupione za jakieś grosze ostatnio. Chyba za... Nie wiem, czy pan się pomylił, czy była jakaś przecena na to. Ale kosztowała cztery złote, a ja za trzy zapłaciłem osiem. Ale w Dealzie są takie przeceny często, więc możliwe, że była taka przecena.
Dobra, lecę zobaczyć godzinę i zobaczymy, czy starczy nam jeszcze, żeby, żeby zobaczyć nasze wariegaty, które stoją za mną. Wziąłem już wariegatki, w sensie jedna to jest variegata, e, która przepięknie mi rosła i stała na słońcu, kiedy mi nie było, przez co korzenie przegniły i nie wyglądała już najlepiej. E, użyję najpierw tej osłonki jako kubeczek na mech. Nie oceniajcie. Więc wyjmiemy, zobaczymy korzenie. Okej. Druga to jest Thai, Thai Constellation od Karoli. Z tym miałem trochę problemy, ale dziewczyny wiedzą, o co chodzi. Nie chce mi się za bardzo szczerze ukorzenić tamta. A ta mi gnije. A ta mi umiera. No ja nie jestem zadowolony. Nie jestem zadowolony. Szczególnie z wyglądu tych korzeni. Zobaczcie. Nawet nie wiem, czy to nie wygląda, to jest twarde, to nie jest zgniłe, tylko te były. Ale one były też puste przez enzymy. Nie wiem, co mam zrobić szczerze z tą wariegatą. Może ją potnę. Może ją potnę. Bo tu myślałem, że uda mi się jakoś to mm, wyprowadzić, szczerze powiedziawszy. Bo szczyt miał być dla was. Zobaczcie, jaki on jest ładny. On jest, w sensie on jest twardy i ta cała roślina jest bardzo zdrowa. Tylko po prostu nie wiem, co z tym będzie. Czekajcie, może to na chwilę odczepię. No bo w sumie to jest aktualnie mi niepotrzebne, skoro to i tak za bardzo nie rośnie, tylko czeka na swoją kolej do przeżycia. Tu nie ma nawet korzenia, ja go nie czuję. Nienawidzę takich decyzji, szczerze. Szczerze nienawidzę takich decyzji. Bo bym tu uciął, no i tu bym musiał uciąć. Tylko czy tu jest sens ucinać? Jest tu jakiś korzeń? Nie ma. Dobra, może to niech na razie odstawię, bo ja się muszę sam zastanowić, co z tym zrobię dalej. Po prostu nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A tu jest... Czekajcie. To odłożę, żebym wiedział, że to jest tamtego mech. Wziąłem to, żeby wyjąć. Brawo, brawo, Błażej, brawo. On mi mocno przesycha, ale mam nadzieję, że jest trochę lepiej niż tam. Nie wiem, jakkolwiek lepiej. Już widzę, że nie. Wyciągnąłem właśnie ją tak, jak chciałem. O co tu chodzi?
Ja nie wiem, o co tu chodzi, szczerze. Pierwszy raz mam takie problemy z jakąkolwiek wariegatą. Ona ma tu cztery stożki wzrostu, by the way. E, trzy znaczy. Ale ja nie wiem, o co, co ja mam zrobić. Co ja mam zrobić? Patrzcie. Tylko że nie wyglądają dobrze. Te są wręcz puste, maślące się, obrzydliwe. Czy ja muszę ją pociąć na kawałki? Tylko jak? Tylko jak? Może do wody to wrzucę? Po prostu nie wiem, co mam robić. Nie wiem. Ja pierwszy raz też z tajką się obchodzę. Dostałem ją za darmo e, w prezencie od Karoli. I bardzo nie chciałbym jej stracić, bo wstyd. Po prostu wstyd. A ja będę musiał chyba ją uciąć, wiecie? Tylko że muszę zrobić to bardzo wręcz chirurgicznie, ponieważ... E, ponieważ co? Ponieważ stożki wzrostu są bardzo w jednym miejscu, więc lecę, lecę szybko po nóż. No dobra, i, i co? I tniemy. Może to zrobię bardziej na was, waszych oczach. Mm. Myślałem, że szczerze powiedziawszy będzie z nią dużo lepiej teraz, bo wyglądała na taką, która po prostu ładnie rośnie. Ale jak widzimy, nie była to prawda. Okej, ja muszę to zrobić pod kątem. Strasznie nie lubię takich rzeczy robić, ponieważ nie jestem osobą, która, której drugie imię to precyzja, o tak. Zazwyczaj tnę jakieś takie... A może ja to po prostu utnę tu? Wait, wait, wait. Okej. Okej, to nie było głupie, to nie było głupie. Eee, mój paluch. Wy tak nie róbcie. Oczywiście. Nie polecam. Dobra, czyli mamy tak, sadzoneczkę z jakimś korzeniem, który nie wygląda najlepiej, bo się maśli.
Wiecie co, ja to chyba postawię na matę grzewczą, bo to może być powód, czemu to mi nie rośnie. Więc mam teraz taki ogryzek, na których są dwa wsteczki wzrostu i taką, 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 taką. Nie wiedziałem, co chcę powiedzieć. Au! Teraz druga variegata. Nie wiem, co z-, mam z nią zrobić. Wydaje mi się, że wstawię ją po prostu do wody może. Nie wiem, ukorzenienie w mchu yy, nie wyszło najlepiej. Chociaż tu jest korzeń. Utnę ją. Chu, kurczę, utnę ją. Po prostu. I to będzie szczyt dla Was. Jest przepiękny, uważam, że ma idealne geny. I, i zobaczymy po prostu. No dobra, tak zrobimy. Zrobię z tego trzy sadzonki, chyba. Okej, więc pierwsza z takim korzonkiem. Mm, nie wiem, czy ją jeszcze ciąć, czy nie. Bo on ma ładny korzeń dopiero tu. I by fajnie było włożyć ją... I by było fajnie ją włożyć do wody po prostu. Ale może po prostu tak zostawię, żeby jakby co ratować. No dobra, to powiedzmy. Nie jest to najpozytywniejszy odcinek, jaki dzisiaj ogląd- obejrzycie. Trochę przykro mi, że tak się stało z tymi, z tymi roślinami. No ale tak bywa. E, pozytywne było na początku, przy-, przesadziliśmy przepiękne roślinki, te też, te, te, te też są ładne, ale troszkę potrzebują mojej miłości, nie wiem, w sensie nawet nie miłości, no bo to nie tak, że ja im nie daję czasu, bo jak widzicie, to jest też, jest ich chyba, nie wiem, czwarte medium, a szczególnie e, Thai Constellation, która była w Perli, nie w Perlicie, w, ja cały czas zapominam, Pumex, potem była w Ceramisie, potem była w mieszance z mchem, a teraz jest w mchu i dam jej piątą, więc naprawdę starałem się, tym bardziej, że to był prezent. No ja nie chciałem tego stracić, no ale wyszło jak wyszło. Znaczy nie straciłem, nie straciłem. E, tylko po prostu mi nie rośnie ładnie. Więc no zobaczymy, co z tego będzie. Co? Takim mało pozytywnym akcentem, ale może dającym nadzieję. Więc w sumie pozytywnym w overallu. Eee, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do skomentowania, do łapek w górę, bo to mnie bardzo napędza i pokazuje innym osobom, że filmik jest fajny. Eee, napiszcie, co mam robić z tymi roślinami. Nie chciałbym dać komuś rośliny, która umrze, ale to wygląda na bardzo zdrową sadzonkę, więc wątpię. Też zostawię trzeci liść chyba, żeby nie było. Eee, więc napiszcie może jakieś rady, nie wiem. Słyszałem, że Thai Constellation jest najcięższą z tych variegatowych monster i na razie się z tym bardzo potwierdza. Eee, I co, dziękuję za oglądanie i zapraszam do innych odcinków. Hej!